Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku od kontenera do eksportera, miejscu, gdzie pokazujemy, jak wygląda eksport od środka. Wiele mówimy o samym eksporcie, ale też i o bieżącej sytuacji. Wiemy, że wojna w Ukrainie wpłynęła na wiele sektorów i dotknęła tym samym funkcjonowanie naszych własnych przedsiębiorstw. W kolejnym odcinku chciałabym, żebyśmy rozważyli jedną z branż, która funkcjonuje już dość prężnie na naszym rynku krajowym, ale też zwiększa swoje zasięgi, jeśli mówimy o rynki eksportowe, a tutaj głównie o rynek ukraiński. Dzisiaj chciałabym, żebyśmy poruszyli sobie temat branży IT. W poprzednim odcinku mówiliśmy o branży FMCG, o rynkach spożywczych, o kryzysie żywnościowym. Dzisiaj chciałabym, żebyśmy poruszyli branżę informatyczną, teleinformatyczną i jak wojna w Ukrainie będzie wpływała na rozwój tegoż sektora. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Otóż, moi drodzy, w jaki sposób wojna w Ukrainie może wpłynąć na światową branżę IT? To każdy z nas może zadawać sobie pytania, zwłaszcza ci, którzy w tej branży funkcjonują. Ukraina była dobrze prosperującą potęgą IT. Przed rosyjską inwazją na Ukrainę ukraiński sektor IT właściwie kwitł. Można by rzec, że obywatele tłumnie napływali do branży IT. Uniwersytety zdobywały nowe talenty, a fala dużych globalnych firm technologicznych szukała w kraju pracowników. Wiemy też, że wielu naszych klientów korzystało z pracowników ukraińskich do swoich działów IT-owych, a także rozwijało warehouse'y. Jednak wojna zmusiła tysiące pracowników technicznych do ucieczki z kraju. Musieli też firmy, klienci musieli też przetransformować funkcjonowanie z rynku ukraińskiego na działanie być może na rynku lokalnym. I dużo się musiało zmienić. Wojna w Ukrainie to kolejny po pandemii kryzys, który wywołał olbrzymie reperkusje niemal w każdym sektorze gospodarki. Sytuacja negatywnie wpływa także oczywiście na globalną branżę IT, tak szeroko innowacyjną i tak szeroko zdobywającą nowe rynki. Opóźnienia w realizacji projektów, wzrost cen i kryzys na rynku talentów technologicznych. To wszystko dzisiaj, z tym się borykamy i z tym mamy do czynienia. Co jeszcze czeka globalną branżę IT w następstwie wojny w Ukrainie? Co przedłużający się kryzys oznacza dla nas, dla polskiego sektora technologicznego? Otóż Ukraina od lat uznawana jest za jeden z największych ośrodków talentów technologicznych na świecie i można by rzec, że najlepszy rynek outsourcingu usług IT, między innymi dla takich gigantów technologicznych jak Apple, Google czy Microsoft. Dlatego konflikt wywołany przez Rosję ma znaczący wpływ nie tylko na ukraińską branżę outsourcingu IT, która wedle IT Ukraine Association eksportuje usługi o wartości prawie 7 miliardów dolarów rocznie, co daje około 4% PKB. Ale w szerszej perspektywie na globalny rynek IT, Dlatego też dodać trzeba, że w branży technologicznej pracuje w Ukrainie ponad 285 tysięcy specjalistów IT, a programiści z tego kraju zajmują piąte miejsce wśród najlepszych specjalistów IT na świecie. Jak wynika ze wspomnianego już raportu, nawet 60% informatyków pracuje właśnie dla firm outsourcingowych, które sprzedają swoje usługi klientom na Zachodzie. Co istotne, drodzy Państwo, pensje ukraińskich pracowników są około 1/3 niższe niż ich odpowiednik na przykład w Dolinie Krzemowej. Ma to kluczowe znaczenie dla rozwoju młodych przede wszystkim startupów, które te startupy często korzystają z usług ukraińskich specjalistów. No i jak to jest dzisiaj? Szacuje się, że obecnie ukraiński sektor IT działa na poziomie około 80% tego, co było realizowane przed wojną. Z badań przeprowadzonych przez stowarzyszenie wcześniej wspomniane to IT Ukraine Association wynika, że około 70% specjalistów nadal pracuje w stosunkowo bezpiecznych regionach Ukrainy, czyli tam, gdzie wojna nie dotarła. A około 16% pracowników, w tym wiele kobiet, przebywa po prostu za granicą, w tym także Polsce. Dziś do sił zbrojnych wstąpiło natomiast około 2% ukraińskich informatyków, co podają raporty, w szczególności tych, którzy mieli doświadczenie w działaniach wojskowych z poprzednich lat. Z kolei ci, którzy nie mają żadnego doświadczenia wojskowego, robią to, co potrafią najlepiej, walcząc na froncie cybernetycznym i to jest gdzieś tam około 5%. Jak dobrze wiemy i każdy z nas słyszał w mediach, że wojna, cyberwojna dotkliwie też dała odczuć się rosyjskiemu okupantowi. Czy to szansa jest w takim razie na rozwój polskiej branży IT? Można zadawać sobie pytanie, czy to jest kryzys w kontekście braku pracowników. Przedłużający się kryzys może przysporzyć już i tak dotkniętej problemami branży nowych kłopotów, bowiem zwiększenie zapotrzebowania na wykwalifikowanych specjalistów wyłączonych z rynku w wyniku właśnie wojennych działań, czy wzrostu kosztów outsourcingu wywołanego konfliktem, z tym możemy się borykać. Z drugiej strony może być to szansa dla krajów z regionu, gdzie właściwie wojna też nie dotarła. Rosnąca niepewność wśród klientów usług IT oraz strategia dekoncentracji geograficznej zaopatrzenia stwarza szansę do relokacji projektów, uważają niektórzy, którzy takie badania poczynili w kwestii funkcjonowania IT po kryzysie czy w czasie kryzysu wojennego. Czy będziemy zatem świadkami takiej trochę tak zwanej migracji technologicznej? Otóż firmy będą zabiegać o wykwalifikowanych pracowników z Ukrainy. Możliwe jest również, iż dojdzie do technologicznego odpływu talentów czy specjalistów z Ukrainy.
I widzimy już dzisiaj, że relokacja nastąpiła, bowiem ci, którzy nie mogli być w tych niebezpiecznych rejonach, zostali zmigrowani, przesunięci chociażby na nasz rynek krajowy. Izraelski twórca stron internetowych Wix już zaoferował 1000 pracowników, miejscowym pracownikom i ich rodzinom tymczasową ewakuację do Turcji. SoftServe, jedna z największych ukraińskich firm outsourcingowych, przeniosła około 1000 swoich pracowników i do Polski, i do Bułgarii. Czytamy właśnie takie rzeczy w Team Connect i to jest coś, gdzie możemy, raport, z którego możemy wziąć sobie informacje, jeśli chodzi o branżę IT. Według różnych szacunków do Polski trafiło już około 30 tysięcy programistów z Ukrainy. To w pewnym sensie i takim trochę w znaczącym stopniu może uzupełnić deficyt specjalistów na rynku polskim, o ile oczywiście Ukraińcy nie wyjadą dalej na zachód, bo wiemy, że tak również się dzieje. Polska jest w tranzycie funkcjonowania dalszego specjalistów. Polska jest bowiem tylko jednym z miejsc, gdzie przenoszą się ukraińscy pracownicy IT oraz otwierają się nowe biura firm, które do tej pory działały czy to w Ukrainie lub Rosji. Drenażu talentów w dziedzinie technologii może doświadczyć również i Rosja, i Białoruś, bowiem kraje te coraz częściej postrzegane są bowiem jako niestabilne miejsce do prowadzenia biznesu, co też oddziałuje na sytuację pracowników branży IT. Jeśli sankcje nakładane na Rosję się utrzymają, a izolacja kraju na arenie międzynarodowej będzie trwała, wielu specjalistów IT z pewnością rozważy emigrację i ten rynek rosyjski czy białoruski nie będą już dla nich rynkami o wysokim potencjale. W innych miejscach będą oni mieli zdecydowanie więcej możliwości, a ich kompetencje będą lepiej opłacane, jeśli możemy spojrzeć na wyżej wymienione i wspomniane wcześniej analizy. Ukraińska branża IT nadal działa, gdy szaleje wojna. I gdyby ukraiński sektor IT miał się załamać, mogłoby to również mieć znaczący wpływ na wiele firm europejskich, a w tym oczywiście nasze polskie. Ukraińska branża IT działa obecnie z wydajnością, jak już wcześniej wspomniałam, około 80% w porównaniu do poziomów przedwojennych. Choć nie ma pewności, czy ten trend się utrzyma i jakie będą konsekwencje zarówno lokalnie, jak i dla Europy. Wojna niestety nadal trwa. I raport Euractiv niemiecki wiele daje nam też informacji na temat tego, co się zadziało i jakie to ma, jaki wpływ, jakie konsekwencje na daną branżę. Wojna na Ukrainie niemal miała niszczący wpływ na i lokalną gospodarkę, i globalne łańcuchy dostaw, podczas gdy na przykład europejski przemysł motoryzacyjny już zmaga się z wąskimi gardłami w dostawach, ukraiński sektor IT, który odpowiada za około 4% produkcji gospodarczej kraju, był jak dotąd bardzo silny.
Pomimo trwającej trudnej sytuacji, nasze branże są w dobrej kondycji, powiedział Euractiv Konstantin Wasiuk, dyrektor wykonawczy Stowarzyszenia IT Ukraina. Mamy dane, że firmy IT działają obecnie na około 80% poziomu sprzed wojny, dodaje właśnie pan Wasiuk. Sektory IT na Ukrainie były jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się sektorów IT w Europie w ostatnich latach. Można pochwalić się roczną stopą wzrostu między 25 a 30% i około 300 tysięcy pracowników, jeśli chodzi o samą branżę IT. Istnieje kilka powodów, dla których sektor IT w kraju był w stanie utrzymać się na swoim miejscu od wybuchu wojny. Po pierwsze, Ukraina jest w stanie wojny od 2014 roku, dlatego firmy już przed wybuchem wojny miały podjęte wielorakie środki ostrożności, aby operacje mogły być kontynuowane bez zakłóceń. I ukraińscy pracownicy branży IT doskonale zdawali sobie z tego sprawę. Ponieważ ukraiński sektor IT opiera się głównie na eksporcie usług, jest również znacznie mniej związany z samą lokalizacją niż inne sektory, co oznacza, że firmy opierają się na elastycznych modelach pracy, takich chociażby jak mamy w branży MLM-u czy call center. Oznacza to również, że procesy robocze mogą zostać w krótkim czasie przeniesione w każde miejsce na świecie. I te sytuacje spowodowały wiele dobrego w samej branży IT. Wiele ukraińskich firm IT ma lokalizację w wielu krajach i dzięki dużej mobilności swoich ekspertów może elastycznie reagować właśnie na takie scenariusze, a przynajmniej w perspektywie krótko-średnioterminowej. Wielu z nas zadaje sobie pytanie, jaka czeka nas przyszłość w kontekście branży IT i czy ona jest niepewna. Jak długo i czy krajowy sektor IT może kontynuować swoją działalność? Dalszy rozwój i zakres zakłóceń gospodarczych zależy w dużym stopniu od intensywności i czasu trwania cały czas rosyjskiego ataku. I my zdajemy sobie sprawę nie tylko w kontekście samej branży IT, ale też w wielu innych branżach. I im dłużej przedłuża się kryzys wojenny, im dłużej wojna będzie trwała, tym nasze plany, a także wiele perspektyw w kontekście nie tylko branży IT będą miały ogromne znaczenie i musiały podlegać wielu modyfikacjom. I dobrze wiemy, że jeśli działania wojenne będą kontynuowane, inwestycje mogą być utracone, a kontrakty mogą zostać anulowane. Sam sektor IT Ukrainy zatrudnia prawie 45% siły roboczej za pośrednictwem właśnie firm outsourcingowych, które przynajmniej częściowo działają jako outsourcingowe działy IT dla wielu międzynarodowych firm. Jeśli ukraiński sektor IT miałby się załamać, mogłoby to również oczywiście odbić się na firmach europejskich, w tym właśnie naszego też kraju. Na przykład firma outsourcingowa Krusche & Company ostrzegała przed wojną, że blokowanie usług IT z Ukrainy może cyfrowo sparaliżować cały Zachód.
Jednak znaczenie samego outsourcingu działów IT dla międzynarodowych łańcuchów dostaw nie można porównywać z rolą dostawców towarów w innych sektorach, takich chociażby jak przemysł motoryzacyjny czy same przetwórstwo spożywcze. Przerwy w pracy firm IT prowadziłyby raczej do wydłużenia cyklu rozwoju, a nie do przerw samej produkcji, czy to w zakładach produkcyjnych, czy w wielu korporacjach, które mają do czynienia z produkcją finalną naszych produktów. Wiele firm, które mają do czynienia z firmami informatycznymi, nie przerwało swoich kontraktów mimo trwającej wojny. Przeszliśmy pierwszy test, wiemy, że teraz będzie ważne, abyśmy my, jako firmy współpracujące z branżą IT, dotrzymywali swoich kontraktów i nadal działali z nimi na zasadzie współpracy, tak aby branża IT mogła dalej funkcjonować. Drodzy Państwo, chciałabym, żebyśmy na kanale mogli poruszać tematy z różnych branż i takie, które dotykają Was dzisiaj, przedsiębiorców, w kontekście Waszych produktów i usług, abyście mogli z sukcesem i spokojem, ograniczając swoje ryzyko, mogli realizować plany Waszych przedsiębiorstw. Dlatego też pamiętajcie, subskrybujcie kanał, bądźcie z nami na bieżąco, piszcie, czego potrzebujecie, jeśli chodzi o Wasze przedsiębiorstwa, z czym się borykacie, w czym możemy Wam pomóc, abyśmy mogli wspierać Was i Wasze biznesy tak, aby eksport i import też w kontekście niektórych Waszych przedsiębiorstw mógł funkcjonować na najwyższym poziomie mimo kryzysu. Bo pamiętajcie, że najwyżsi i najwięksi tego świata zyskają w okresie właśnie kryzysu, a nie prosperity. Tak jak w pandemii daliśmy sobie radę i przetransformowaliśmy swoje działania na odpowiednie tory, tak i damy sobie radę z kryzysem, w którym obecnie jesteśmy. Ale żeby to mogło mieć miejsce, to musimy być czujni i na bieżąco z tym, co dzieje się obecnie na całym świecie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.